Niemcy! Tylko w Warszawie zabiliście siedemset tysięcy Polaków. Zbrodniarze! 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 Proszę Państwa, pytacie się, skąd niemiecka siła gospodarcza? Patrzcie, Bayer zarobił na produkcji śmiercionośnego gazu Cyklon B. Bayer do dzisiaj jest potentatem międzynarodowym. Continental zbudował swoją potęgę na wyposażeniu Wehrmachtu w opony. B M W, kolejna firma, bogaciło się na pracy polskich niewolników. Wbijamy im tutaj prawdę, pokażemy Niemcom, jaka jest prawda. Jak nie mają pamięci, to będziemy im przypominali nie tylko w Warszawie, ale w Berlinie, w Paryżu, w Londynie i w Lizbonie. Ludobójcy! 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 Hugo Boss, wspaniała marka ubrań, zbiła majątek na pracy więźniów obozu, obozów koncentracyjnych. Taki mają przemysł, taką mają gospodarkę.
Ludobójcy! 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 Ludobójcy!
W eksperymentach medycznych, w eksperymentach medycznych, często na dzieciach, zabili dziesięć tysięcy polskich obywateli. To są Niemcy! I oni chcą dzisiaj z Tuskiem dać po kilkadziesiąt, pomóż, po kilkadziesiąt złotych na głowę każdego Polaka i mówią, że te koraliki to jest zadośćuczynienie. Hańba! Hańba! Macie. Siemens wzbogacił się na niewolniczej pracy Polaków. Proszę bardzo. Mercedes-Benz dorobił się na niewolniczej pracy Polaków. Pamiętajcie o tym, bo dzisiaj te marki stanowią o potędze Niemiec. Nasz przemysł został zniszczony w siedemdziesięciu procentach. Okrojono nasze państwo prawie o jedną trzecią obszaru. Zabito wiele milionów Polaków. Innych wiele milionów wypędzono na zawsze z naszej ojczyzny. Oni odebrali nam przyszłość, oni nam odebrali nadzieję, oni nam próbują dzisiaj zrobić dokładnie to samo.
Ludobójcy! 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 Ludobójcy!
Ludobójcy! Ludobójcy! Ludobójcy! Ludobójcy! Ludobójcy! Ludobójcy! Ludobójcy! Ludobójcy!